My kupiliśmy przywieszkę z Bozią. No jednak wiesz, to jest najlepsza pamiątka. Jak podrośnie, będzie nosić, a jak nie, to sobie przetopi na pierścionek, czy co tam będzie chciała. Tereska, chrzestna to ja wiem, co to za dziewucha, ale ten chrzestny to co to za chłopak? Jakiś znajomy Łukasza podobno. Ach, no widocznie ktoś im odmówił. Nie no, dziecku się nie odmawia. A tamta kobiecina to co, już innej kiecki nie miała? Gdzie to do dziecka na chrzciny się w czarną kieckę wystroić? Ale gromnicę ładną kupili, trzeba przyznać. A Teresa, ty masz swoją z chrztu schowaną gromnicę? No ależ oczywiście, że tak. No i prawidłowo, bo to wiesz, jak będą te 3 dni ciemności przed końcem świata, co to w Biblii pisze, to podobno tylko gromnice poświęcone w kościele się będą palić, żadne inne świece nie. A ty mnie nic nie musisz, Mirka, mówić. Ja mam swoją gromnicę z chrztu, z komunii zapakowaną i jeszcze wodę święconą, bo to tylko taką będzie można pić wtedy. A kobiety, że się tak zapytam z ciekawości, na kiedy ten czas apokalipsy jest przewidziany, bo chciałbym się przygotować odpowiednio i zapas wody święconej zrobić. Andrzej, apokalipsę mają przetrwać tylko ci najbardziej wierzący. Sól tej ziemi. Oj, sól to ja mam, Teresa. Ino w oku. Od jakichś 30 lat, co się jakoś dziwnie zbiega z czasem z naszym ożenkiem. Andrzej, ale dla twojej informacji, to twoja wódeczka też na nic się nie przyda, bo tak jak tutaj z Tereską mówiłyśmy, tylko woda święcona będzie wtedy zdatna do picia. Łomatko! Innego końca świata nie będzie. My kupiliśmy przywieszkę, no jednak wiesz, no to jest... No Robert, no.